No i dokończę tutaj o tych wyżymaczach Ryszarda, które jadą do Wojtka. Jak widać, tu przeważająca część gołębi jest Jana Ardena. No, szczególnie tutaj już to już Jan Arden i Jan Telen. O, to już to. No i teraz humanitarna wysyłka. Jedziemy do paczuszki, czyli to widzę samczyk, samiczka. Tutaj będzie samczyk. O, tu też piękny samiec. No ten to jest kolos, musimy go obejrzeć dokładnie. No, jak widać zdrowiutki. Strzałka przy oku. Przecudny pan Arden. No i to nie, do niego byśmy tą samiczkę dodali, jakby po lotach, jak to przetrwa. No, przecudowna para Jana Ardena od Ryszarda, czyli linia sto trzydzieści. A ten, ten jest, o, to jest to. Oj, oj, oj. Ten gołąb to jest to. To jest linii Jana Telena, ostatnia linia Jorita. A więc te gołębie na Śląsku powinny zdać egzamin, szczególnie że tam mamy lot Brukselę. No chodź, chodź, chodź chłopak, chodź. Chodź, specjal. No, już tam będziecie mieli ładnie. Ostrożnie, żywe zwierzęta.